Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć izomerii cis - trans. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Izomeria geometryczna cis - trans występuje w związkach, gdzie ograniczona jest rotacja wokół wiązania i może występować wtedy, gdy mamy wiązanie podwójne lub pierścień, na przykład w cykloalkanach. Warunkiem koniecznym dla izomerii cis - trans jest to, że każdy atom węgla w podwójnym wiązaniu musi mieć dwa różne podstawniki. Dlaczego? Jeśli przy którymś węglu są dwa identyczne podstawniki, na przykład dwa atomy wodoru, to nie ma możliwości rozróżnienia po tej samej stronie lub po przeciwnych stronach, a tego właśnie dotyczy izomeria cis - trans. Izomer cis ma dwa identyczne podstawniki, na przykład dwa atomy wodoru albo dwie grupy metylowe, znajdujące się po tej samej stronie podwójnego wiązania lub pierścienia. No i tutaj widzimy, tutaj mamy u góry dwa wodory, na dole dwie grupy metylowe, jest to izomer cis. Tutaj natomiast mamy po tej samej stronie chlory, jest to również izomer cis. Izomer trans ma dwa identyczne podstawniki, które znajdują się po przeciwnych stronach podwójnego wiązania lub w pierścieniu. No to widzimy, że tutaj mamy to po skosie, a w pierścieniu również po dwóch różnych stronach. I przejdźmy sobie od razu do zadania. Napisz wzory izomerów geometrycznych cis i trans jeden, dwa, di, metylocyklopropanu. Ok, zacznijmy sobie od cyklopropanu, czyli mamy tutaj trzy atomy węgla. Tworzymy sobie trójkąciki. To jest właśnie on, jeden i drugi. Ok, następnie mamy jeden, dwa, dimetylo. No to musimy tutaj pokazać, że my mamy w jedynce i w dwójce zarówno wodór przy tym atomie węgla, jak i grupę metylową. I tutaj tak samo. I właśnie utworzyliśmy izomer cis. Natomiast jeżeli chodzi o trans, no to musimy mieć to po dwóch przeciwległych stronach. To mamy wodór, wodór.
Grupę metylową i grupę metylową. Napisz wzory izomerów geometrycznych cis i trans jeden dwa dichloroetenu. Czyli mamy eten, węgiel, wiązanie podwójne węgiel, wodór, wodór. No i tutaj mamy dwa chlory. Czyli tutaj mamy cis, a tutaj mamy trans. To teraz niestety troszeczkę trudniej, bo wkraczają nam diasteroizomery, czyli izomery przestrzenne, które nie są enancjomerami, nie są lustrzanymi odbiciami. No to enancjomer jest to lustrzane odbicie danego związku, a diasteroizomery nie są tymi lustrzanymi odbiciami. Mogą różnić się ułożeniem podstawników przy wiązaniu podwójnym, konfiguracją przy kilku centrach stereogenicznych, konformacją w pierścieniach. Relacja cis-trans a diasteroizomery. Izomery cis-trans są szczególnym przypadkiem diasteroizomerów. I teraz tutaj najważniejsza informacja, że każdy izomer cis-trans to diasteroizomer, ale nie każdy diasteroizomer będzie w relacji cis-trans. No i na maturze warto pamiętać, że cis-trans to najprostszy przykład diasteroizomerii. Ok, to teraz tak, czym to się będzie różnić? Cis-trans były dwa wodory i na przykład dwie grupy metylowe. Mogły być dwa wodory, dwie grupy etylowe. Tutaj będziemy mieć dwa różne podstawniki przy danym atomie węgla, to się nie zmienia. Natomiast tylko jeden z tych podstawników będzie nam się tutaj pokrywał. I zacznijmy sobie od pierwszej pary, czyli mamy alkeny o wzorze sumarycznym C pięć H dziesięć. Ok, no i teraz tak, tutaj mamy wiązanie podwójne. Rozrysowujemy sobie węgiel, węgiel. Widzimy, że przy każdym z tych węgli jest wodór.
Natomiast ten ma grupę metylową, a ten ma grupę etylową. Ok. I tutaj mamy cis, a tak będzie trans. Możliwe cis - trans? Tak. Dlaczego? Przy C dwa, czyli danym atomie węgla, są podstawniki H i C H trzy. Przy atomie C trzy są H i C H, C H trzy. Oba węgle mają różne podstawniki. To teraz pent jeden N, gdzie mamy tutaj hop, te wiązanie, rozrysowujemy je sobie i patrzymy sobie na ten pierwszy, że my tu mamy wodór i tu mamy wodór. Czyli ten atom węgla ma te same podstawniki, no i to by było tutaj. Natomiast to, że on ma dwa te same podstawniki, dyskwalifikuje go do izomerii cis - trans, czyli wpisujemy nie. Dlaczego? Lewy węgiel ma dwa identyczne podstawniki. Warunek nie został spełniony. I weźmy sobie teraz na tapet kwas oleinowy o wzorze sumarycznym C osiemnaście H trzydzieści cztery O dwa, który jest kwasem tłuszczowym nienasyconym, ponieważ zawiera jedno wiązanie podwójne pomiędzy dziewiątym a dziesiątym atomem węgla. I przed Wami zapis fragmentu z wiązaniem podwójnym tego kwasu. I bardzo ważne jest to, że kwas oleinowy w postaci cis jest naturalny, zdrowy, obecny w oliwie z oliwek, natomiast kwas elaidynowy, czyli w postaci trans, jest sztucznie powstający i szkodliwy dla zdrowia. Zatem, jak zapisać tutaj te izomery? To zacznijmy sobie od cis. Mamy tutaj oczywiście wodory, natomiast tutaj zapisujemy tylko ten fragment, czyli mamy C H dwa, który biegnie sobie tam dalej i C H dwa, który biegnie sobie dalej. A jeżeli mówimy o izomerze trans, To tutaj mamy fragment tego łańcucha, który biegnie nam dalej, a tutaj C H dwa. No i teraz przed Wami zadanie. Dla Was podane są dwa wzory grupowe. Narysuj możliwe izomery cis - trans dla pierwszego związku. Wyjaśnij, dlaczego dla drugiego związku nie można zapisać izomerów cis - trans. I przed Wami rozwiązanie tego zadania. Mam nadzieję, że wszystko Wam dobrze wyszło. Ode mnie to tyle. Pamiętajcie, aby zostawić suba i no i już.